Tak było! Piona! Hej, hej, Runmageddonowe świry! Kraków, Zalew Kryspinów. To jest właśnie arena drugich Runmageddon Games w sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za chwilkę zaczniemy eliminację. Niesamowite emocje gwarantowane, tak więc chodźcie ze mną, zobaczmy z bliska, jak to wszystko będzie wyglądało. Drugie Runmageddon Games uważam za otwarte. Jest tutaj ostra oczywiście rywalizacja. Mogą powalczyć o jak najlepszy wynik.
Bardzo podoba mi się w Runmageddon Games, że tor jest krótki, dynamiczny, można pościgać się z topowymi zawodniczkami, także polecam każdemu.
Runmageddon Games to najfajniejsze emocje w najszybszym czasie, pełna dynamika. Mnie osobiście mega to jara i polecam każdemu spróbować.
Rwie, pędzi. Bieg tym łańcuchem, który wrzyna się w barki, dociąża do ziemi. No i teraz już po prostu ogień.
Najfajniejsze miejsce. Polecam.
No i walka o finał się rozpoczęła. Jest tłoczno, jest rywalizacja, jest mocne ściganie. Chciał drugiego gibona, poleciał prosto na dzwonek. Sprint do mety po jak najlepszy czas.
Hej, hej, jedziemy z wielkim finałem Runmageddon Games Kraków Kryspinów. Ależ teraz opary tutaj mgły przed Kołkosznikowem. Jako pierwsza będzie na górze Ania Garlacz, Angelika Żolob, Karolina Pisarczyk, Julia Maciuszek. W takiej kolejności zeskoczyły z Kołkosznikowa. Ale mamy równiutko Ania, Angelika, za nim Karolina i tuż, tuż podąża Julka Maciuszek, więc jest wszystko jeszcze bardzo, bardzo blisko. I gibony. Jako pierwsza Ania Garlacz. Już na gibonach, ale ten jeden gibon uciekł, poprawia, jest dobrze. Tymczasem kolejne dziewczyny już też, a, chyba ponownie, najszybciej, najspokojniej El Profesor Karolina Żolob. No i teraz pojedynek na salonie. Karolina czy Angelika? Karolina pierwsze przełożenie, drugie ma zaliczone. Angelika też pędzi, pędzi za Karoliną. Na trzeciej pozycji Julka Maciuszek pierwsza. A więc teraz zaczyna się najciekawsza rywalizacja, pojedynek biegowy. Angelika, Angelika już jest łańcuchem. Ruszyła najmocniej. Karolina na drugiej pozycji. Karolina goni Angelika, ale Angelika leci jak na skrzydłach. Tutaj jest właśnie maksywka Lisek. I ten Lisek biegnie bardzo szybko. Angelika Żolob biegnie po zwycięstwo. Ogromne zmęczenie. Zwycięstwo Angeliki Żolob Runmageddon Games pokazała. A teraz na drugim miejscu Karolina Pisarczyk, której po piętach depcze Julka Maciuszek. Ależ to było gonitwa. No i mocno poszli na początek. No właśnie równo, ale Kuba już jest, już jest z przodu. Jako pierwszy Kuba, jako drugi Wojtek Rychlewski trzeci. Łukasz spada na czwartą pozycję. No i mamy też rywalizację z Ospro Ninja Team. I Wojtek, i Kuba. Kuba skacze z drugiego kołka. Robi przewagę, goni go Łukasz Wierzbicki. Wojtek zaplątał się na, na kołkach. No i Kuba już szybciutko na salmonie. Ale Łukasz od razu za pierwszym podejściem. No i goni, goni Kubę. I teraz czy Łukasz Dogoni, zobaczymy.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Kuba ucieka. Kuba ruszył. Teraz wie, że walczy o zwycięstwo. Nie chce pozostawić tego zwycięstwa przypadkowi. Łukasz goni. Jakub ucieka. No, ma sporą przewagę. Na trzecim miejscu Wojtek Rychlewski. No Kuba już leci bez łańcucha. Kuba już sprintuje. Kuba będzie za chwilkę świętował zwycięstwo w Runmageddon Games. Na drugim miejscu Łukasz Wierzbicki. Tuż, tuż za Kubą Wojtek Rychu Rychlewski na trzecim miejscu dzisiaj podczas Runmageddon Games. Było mocno, było intensywnie.